Kocham go i kochałam go od pierwszej chwili, gdy zagrał dla mnie wstęp. Te słowa Aga Zaryan wypowiedziała w tym niezwykłym wieczorze w Teatrze Narodowym w Warszawie podczas koncertu upamiętniającego 25 lat jej artystycznej drogi i na moment cały świat zamarł. W sali, gdzie powietrze było ciężkie od muzyki i oczekiwań, słowa te spadły jak iskra na suchą trawę, rozpoczynając ogień uczuć, które przez 17 lat trwały w ukryciu. Janusz Malinowski, ten cichy, głęboko introspektywny mężczyzna, którego Aga znała od czasów nagrań do albumu Picking Up the Pieces w 2008 roku, był obecny w jej życiu jak niewidoczna, ale nieodparta siła. Ich relacja była subtelna jak szept, pełna wzajemnego zrozumienia, ale też pełna dystansu. Janusz miał rodzinę, Aga była pochłonięta międzynarodową karierą, koncertami i trasami. A jednak w każdym dźwięku saksofonu, w każdym cichym spojrzeniu i w każdej wspólnie spędzonej nocy w studiu rodziła się prawdziwa symfonia uczuć, której świat nie znał. Aga śpiewała o miłości całe życie, ale jak sama mówiła, nigdy nie żyła w niej w pełni, aż do tego momentu, aż do tej wieczornej odsłony prawdy. Na widowni były gwiazdy, które znały ją od lat. Kajach z refleksyjnym spojrzeniem i łzami w oczach patrzyła, jak Aga wyznaje coś, co wydawało się być zaklęciem ukrytym w nutach. Leszek Możdżer, którego fortepian zawsze był cieniem i światłem jednocześnie w jej interpretacjach, kiwał głową z subtelnym uznaniem dla tej odwagi. Mela Koteluk, młodsza pokolenie, czerpała inspirację z tej chwili, widząc, że prawdziwa miłość może przetrwać całe lata w milczeniu. Każdy w sali czuł, że nie jest to tylko historia jednej artystki i jednego muzyka, lecz dowód na to, że uczucia potrafią być muzyką samą w sobie, niewypowiedzianą, lecz nieśmiertelną. Aga i Janusz spędzili razem niezliczone godziny przy mikrofonach i instrumentach. Kiedy studio pustoszało, a światła gasły, oni pozostawali w ciszy, gdzie każde westchnienie, każdy nieznaczący gest stawał się częścią ich wspólnej opowieści. Janusz grał, a Aga słuchała, jakby każda nuta była listem miłosnym, którego nigdy nie mogli sobie wymienić wprost. Ich muzyka była bez słów, ale pełna treści, niosąca więcej prawdy niż tysiąc wyznań. To w tych chwilach Aga odkrywała prawdziwe znaczenie słów „kocham cię”, choć nie mogła ich wypowiedzieć na głos. Przez 17 lat ich relacja była jak wino. Dojrzewała, nabierała głębi, stawała się bardziej wyrafinowana i nieuchwytna. Każde spotkanie, każdy wspólny projekt był jak podróż do świata, gdzie czas przestawał istnieć, a liczyła się tylko muzyka i obecność drugiej osoby.
Aga mówiła później: śpiewałam o miłości przez całe życie, a jednak nie znałam jej prawdziwego smaku, dopóki nie poznałam jego duszy. To była miłość niemożliwa, a jednak absolutna, pełna szacunku i subtelnej bliskości, jaką tylko prawdziwi artyści potrafią czuć wobec siebie. Na koncertach w różnych miastach, od Berlina po Paryż, od Pragi po Nowy Jork, Aga i Janusz dzielili scenę, a ich publiczność nigdy nie podejrzewała, że między nimi tli się coś więcej niż tylko artystyczne partnerstwo. Ich spojrzenia, czasem uchwycone przez kamery, czasem ukryte w cieniu reflektorów, mówiły więcej niż tysiące słów. Każdy solowy fragment saksofonu Janusza był wyznaniem miłości. Każda fraza śpiewana przez Agę echem odpowiedzi. I tak w ciągu 17 lat ich muzyczna nić tkana w milczeniu stawała się legendą. Aga nie bała się mówić prawdy dopiero teraz, gdy czas pozwolił jej na refleksję, a Janusz, choć nadal skryty w swojej naturze, był obecny jako świadek i współtwórca tej niezwykłej historii. To nie była opowieść o romansie, to była oda do cierpliwości, do subtelnej siły, do miłości, która nie potrzebuje codziennych słów, lecz istnieje w każdej nucie, w każdym spojrzeniu, w każdym wspólnym oddechu. Warto wspomnieć, że tego wieczoru na widowni siedzieli też Zbigniew Wodecki, choć już nieobecny w pełni życia. Jego duch muzyki wydawał się obserwować ten moment. Natalia Kukulska, której obecność przypominała, że młodsze pokolenia artystów patrzą z podziwem na tych, którzy żyją muzyką i miłością. Michał Bajor, znający wartość ciszy między dźwiękami, kiwał głową z uznaniem. Każdy z tych gości czuł, że jest świadkiem czegoś ponadczasowego, czegoś, co będzie żyło w historii polskiej muzyki jak nieśmiertelna ballada. Gdy Aga Zaryan wypowiedziała te słowa „Kocham go”, świat zdawał się wstrzymać oddech. To nie był tylko koncert, to nie było tylko wyznanie, to była celebracja miłości absolutnej, ukrytej, subtelnej, lecz prawdziwej. Dla wielu słuchaczy stało się jasne, że prawdziwa sztuka i prawdziwe uczucia nie potrzebują ekspozycji, nie potrzebują dramatu. Wystarczy, że są obecne w ciszy, w spojrzeniu, w bezsłownych melodiach. W 2024 roku, kiedy Janusz Malinowski po latach wycofał się ze sceny i oficjalnie zakończył rozdział swojego życia, Aga Zaryan odczuła pustkę, której wcześniej nie znała. Pustkę, która była niczym echo dawnych nut, wspomnień i niemożliwych słów miłości. Ich relacja przez 17 lat była jak nieprzerwany szept między dźwiękami, a teraz, kiedy życie zmusiło ich do osobnych ścieżek, Aga poczuła ciężar lat niespełnionych tęsknot.
Smutek głęboki jak najciemniejsze akordy jazzowej balady, który wypełniał jej serce każdym wieczorem, każdą samotną podróżą, każdą próbą śpiewu, który brzmiał pusto bez jego obecności. Wtedy postanowiła zaprosić go do nowego projektu Echo of Silence, albumu, który miał być świadectwem muzyki, która nigdy nie znała granic między słowami a milczeniem. Podczas pracy nad płytą każde nagranie, każda improwizacja, każda wspólna chwila przy mikrofonach przypominały im o tym, że uczucie, które wydawało się uśpione, nigdy nie zgasło. Każda nuta saksofonu Janusza była jak czuły dotyk, którego Aga od dawna pragnęła, a jej głos, delikatny i pełen emocji, odpowiadał jak echo w bezkresnym korytarzu ich wspólnych lat. Po ostatniej sesji nagraniowej Janusz wysłał jej kompozycję bez słów zatytułowaną Aga, w której każdy takt był jak wyznanie, każdy ton jak pocałunek utkany z tęsknoty. Dołączył krótki liścik. Jeśli wciąż śpiewasz, pozwól, by mój saksofon szedł z tobą. Dla Aga te słowa były jak otwarcie drzwi do świata, który przez tyle lat był zamknięty w ciszy. Poczuła, że w końcu nie jest już sama w swoich uczuciach, że miłość, której nie odważyła się żyć przez tyle lat, teraz jest w zasięgu ręki, gotowa wypełnić każdy zakamarek jej serca. Smutek, który towarzyszył jej od czasu rozstania, mieszał się z nadzieją, tworząc mieszankę bólu i szczęścia, której nie da się opisać zwykłymi słowami, bo był to smutek głęboki, delikatny i piękny jednocześnie, jak ostatni akord w melancholijnym utworze jazzowym. Wtedy w 2025 roku, we wrześniu, ich miłość ujrzała światło dzienne. Po 17 latach ukrywania, po tylu godzinach spędzonych w studiach i pustych salach koncertowych, po nieprzespanych nocach wypełnionych wspomnieniami i nutami, mogli wreszcie powiedzieć: tak, to my, to nasza historia. Zamieszkali w małym domu w Kazimierzu Dolnym, miejscu, gdzie czas płynie spokojniej, a każdy poranek jest świętem muzyki i życia. Aga wstaje o świcie, ćwiczy wokal, a Janusz stoi przy oknie z saksofonem, pozwalając dźwiękom wypełniać pokój, ogród, cały świat. Każda ich rozmowa, każdy gest, każdy uśmiech jest wypełniony cichą radością, a mimo to wciąż unosi się nad nimi echo lat tęsknoty i niemożliwych wyborów, które w końcu doprowadziły ich do tego miejsca. Ostatni utwór w ich nowym albumie nosi tytuł Nareszcie i jest czymś więcej niż muzyką. To hołd dla cierpliwości serca, dla miłości, która potrafi czekać, dla uczuć, które nie znikają, nawet jeśli przez lata pozostają niewypowiedziane. Aga mówi podczas premiery: miłość nie musi przyjść wcześnie, wystarczy, że przyjdzie do właściwej osoby.
Jej oczy błyszczące od emocji wypełniają scenę, a każdy dźwięk saksofonu Janusza, który wtapia się w jej głos, jest świadectwem prawdy, że czasami najpiękniejsze historie zaczynają się tam, gdzie inni myślą, że już nic nie może powstać. Smutek, który Aga nosiła w sobie przez tyle lat, nie zniknął. On przekształcił się w melodię, w ciszę pełną znaczenia, w emocje tak intensywne, że każda nuta jest jak westchnienie, każdy takt jak łza, która spadała niezauważona przez wiele lat. Ale teraz w Kazimierzu Dolnym, w ich małym domu, w porankach wypełnionych śpiewem i saksofonem, ten smutek nie rani. On daje głębię, on daje prawdziwą świadomość, że miłość przetrwała wszystko. Milczenie, oddalenie, cierpliwość, ból i samotność. Aga i Janusz wiedzą, że każdy dzień, każda nuta, każda wspólna chwila jest darem, który sprawia, że przeszłość nie wydaje się już ciężarem, lecz cenną lekcją o tym, jak kochać i jak czekać, zanim serce znajdzie swoją prawdziwą melodię. Każdy ich krok, każdy oddech jest jak improwizacja w największym koncercie życia, gdzie smutek i radość splatają się w jedno, gdzie muzyka i miłość są nierozerwalne, a cisza między nutami mówi więcej niż słowa. I w tym smutku, który stał się melodią, Aga Zaryan odnalazła spokój, prawdziwą głębię uczuć i świadomość, że po 17 latach milczenia, po tylu chwilach ukrytych spojrzeń i dźwięków, miłość wreszcie przyszła, pełna, prawdziwa i niezniszczalna. Aga Zaryan zbudowała swoją reputację dzięki nieustannej pasji do muzyki i niezwykłej wrażliwości artystycznej, która pozwalała jej przekraczać granice zwykłego śpiewu i wnikać w same serca słuchaczy. Już w 2006 roku podjęła wyzwanie nagrania albumu Picking Up the Pieces w samym sercu Los Angeles, otoczona przez wybitnych muzyków: Larry'ego Koonsa na gitarze, Munyungo Jacksona na instrumentach perkusyjnych, Nolana Shahida na kornecie i Dariusza Oleszkiewicza na kontrabasie. To nie była zwykła sesja nagraniowa, to była podróż w głąb emocji i doświadczeń kobiet, które Aga opowiadała swoim głosem, tak subtelnym, a jednocześnie przenikliwym, że każda nuta stawała się mostem między jej duszą a duszą słuchacza. Album liczący 11 utworów był jak mapa uczuć, opowieść o miłości, tęsknocie, radości i bólu, którymi każda kobieta żyje w codziennym świecie. I publiczność, zarówno krytycy, jak i słuchacze, przyjęła to dzieło z zachwytem, doceniając autentyczność, szczerość i artystyczną odwagę Aga. Wkrótce album osiągnął status podwójnej platyny, potwierdzając, że talent Zaryan nie zna granic, a jej muzyka przemawia nie tylko do ucha, lecz do serca.
Rok później Aga podjęła jeszcze odważniejsze wyzwanie. Beauty is Dying, pierwszy album nagrany w języku polskim. Tym razem jej głos miał stać się świadkiem historii, która wciąż rezonuje w pamięci narodu. Współpracując z 17 muzykami orkiestry smyczkowej, Zaryan wybrała 9 utworów, które opowiadały o doświadczeniach kobiet podczas Powstania Warszawskiego w 1944 roku, przywołując obrazy odwagi, poświęcenia i niewypowiedzianego cierpienia. Współpraca z Michałem Tokajem, który komponował i aranżował utwory, była niczym taniec między przeszłością a teraźniejszością, między pamięcią a wyobraźnią. Aga stała się przewodniczką, która prowadziła słuchaczy przez historię, nie pozwalając, by żadna emocja została zagubiona. Kiedy występowała w Muzeum Powstania Warszawskiego, każdy jej dźwięk był jak echo przeszłości, a transmisja na żywo w Telewizji Polskiej i Polskim Radiu pozwoliła milionom ludzi poczuć tę samą intensywność, którą odczuwała ona sama, stając się świadkiem i nośnikiem pamięci o bohaterstwie przeszłych pokoleń. Sukces tego albumu został nagrodzony prestiżowym Fryderykiem w 2008 roku, wyróżnieniem, które dla każdego artysty w Polsce jest symbolem najwyższego uznania w świecie muzyki. Ale dla Aga Zaryan nie chodziło tylko o nagrody ani uznanie, chodziło o możliwość opowiedzenia historii ludzkich uczuć, o dotarcie do tego, co niewypowiedziane, o przekształcenie pamięci w muzykę, która nie przemija. Jej praca była jak nieustanne poszukiwanie perfekcji w emocjach, jak balansowanie między subtelnością a siłą wyrazu, między osobistym doświadczeniem a uniwersalnością przekazu i właśnie dzięki temu jej głos stał się rozpoznawalny na scenach całego świata, od Warszawy po Londyn, od Paryża po Nowy Jork, a każdy koncert, każda sesja nagraniowa była czymś więcej niż tylko wykonaniem, była rytuałem emocji, miejscem, w którym dźwięki i słowa stawały się pomostem między ludźmi, między przeszłością a przyszłością, między osobistą tęsknotą a zbiorową pamięcią. Nagrania te, choć osadzone w określonym kontekście historycznym, nigdy nie były suche czy akademickie. Aga Zaryan sprawiała, że każde słowo, każdy fraz, każdy oddech były nasycone znaczeniem, czasami delikatnym jak dotyk, czasami dramatycznym jak krzyk w nocy. Publiczność odczuwała to natychmiast, czy to na żywo, czy przez radio i telewizję.
Krytycy podkreślali nie tylko techniczną doskonałość jej wykonania, lecz także zdolność do przenoszenia słuchacza w zupełnie inny wymiar, gdzie emocje stają się namacalne, a muzyka staje się językiem duszy. Nie sposób pominąć wpływu tych doświadczeń na dalszą karierę Aga. To właśnie dzięki projektom takim jak Picking Up the Pieces i Beauty is Dying jej nazwisko stało się synonimem muzycznej głębi i odwagi artystycznej, a jej twórczość otworzyła drzwi do kolejnych, coraz bardziej ambitnych projektów, w których łączyła jazz z literaturą, historią i osobistymi przeżyciami. Każda płyta była eksperymentem, każda współpraca była kolejną próbą odkrywania granic własnych możliwości i granic emocjonalnych słuchaczy. Aga Zaryan stała się ikoną nie tylko dzięki talentowi wokalnemu, lecz przede wszystkim dzięki zdolności do opowiadania historii poprzez muzykę, do uchwycenia subtelności ludzkich uczuć, do tworzenia świata, w którym każdy dźwięk ma znaczenie, a każdy akord jest jak spojrzenie w głąb duszy. Jej kariera, pełna nagrań, koncertów, współprac z wybitnymi muzykami zarówno polskimi, jak i zagranicznymi, stała się przykładem tego, jak pasja, poświęcenie i autentyczność mogą przekształcić talent w dziedzictwo, które inspiruje kolejne pokolenia i pozostaje w pamięci nie tylko fanów, lecz wszystkich, którzy kiedykolwiek doświadczyli jej muzyki jako czegoś więcej niż tylko dźwięku. Jako prawdziwego przeżycia, głębokiego, wciągającego i niezapomnianego, Aga Zaryan przyszła na świat w Warszawie w rodzinie, w której muzyka i słowo były oddechem codzienności, a jednocześnie początkiem jej własnej, niezwykłej podróży przez życie i dźwięki. Już od najmłodszych lat otaczała ją melodia. Ojciec, klasyczny pianista, wprowadzał ją w świat fortepianowych harmonii, a matka, edukatorka języka angielskiego i autorka, zaszczepiała w niej miłość do słów, literatury i wyobraźni. Dom Zaryan wypełniały nagrania Stevie'ego Wondera, Weather Report, Jimiego Hendrixa, Led Zeppelin, Boba Marleya i The Beatles. Każdy utwór był jak okno na świat, jak furtka do emocji, które Aga zaczęła rozumieć już zanim potrafiła w pełni mówić o swoich własnych uczuciach. Podróże po Europie z rodzicami stały się dla niej pierwszymi lekcjami różnorodności kultur, języków i rytmów życia, które na zawsze wplotły się w jej wrażliwość artystyczną. Część swojego dzieciństwa i wczesnych lat szkolnych Aga spędziła w Manchesterze, w Anglii, gdzie musiała zmierzyć się z obcością języka i nowych przyjaźni, ucząc się odnajdywać siebie w świecie, który wydawał się czasem zbyt duży i niezrozumiały.
To tam zrodziła się w niej potrzeba wyrażania emocji w sposób uniwersalny, a muzyka stała się jej pierwszym językiem komunikacji, mostem między sercem a światem zewnętrznym. Po powrocie do Polski w wieku 14 lat Aga zdobyła Mistrzostwo Warszawy w tenisie, co pokazało, że już od młodości jej determinacja i dyscyplina były nieodłącznymi elementami osobowości. Zdolna do poświęceń i pracy nad sobą, jednocześnie wrażliwa na otaczający ją świat. Prawdziwa rewolucja w jej życiu nastąpiła, gdy po raz pierwszy usłyszała Ellę Fitzgerald i Milesa Davisa. Ich głosy i improwizacje stały się dla niej objawieniem, niczym zaproszenie do innego wymiaru, gdzie każdy dźwięk jest historią, a każda nuta niesie emocje, których nie da się ubrać w słowa. Wtedy Aga zdecydowała, że chce stać się jazzową wokalistką, że chce nie tylko śpiewać, lecz opowiadać historie, odkrywać ludzkie serca i przenosić słuchaczy w miejsca, które istniały tylko w muzyce. Zdecydowała się studiować śpiew na Uniwersytecie Muzycznym Fryderyka Chopina w Warszawie, a następnie uczestniczyła w programie Jazz Studies, zdobywając dyplom z wyróżnieniem. Każda lekcja, każda próba i każda interpretacja utworów jazzowych była dla niej kolejnym krokiem w budowaniu własnej tożsamości artystycznej, w poszukiwaniu głosu, który mógłby wyrażać zarówno radość, jak i smutek, zarówno miłość, jak i tęsknotę, które od dzieciństwa w niej kiełkowały. Aga otrzymała stypendium, które pozwoliło jej uczestniczyć w Jazz Workshop Stanford i West Coast Jazz Camp w Stanach Zjednoczonych. Doświadczenia te były dla niej niczym zanurzenie się w oceanie możliwości, gdzie każdy dzień, każdy koncert, każda improwizacja była okazją do odkrycia czegoś nowego o sobie i o muzyce. W tym czasie Aga nauczyła się również, że prawdziwa sztuka wymaga cierpliwości i pokory, że talent nie wystarcza, jeśli nie towarzyszy mu dyscyplina, wytrwałość i odwaga, by sięgać po to, co najtrudniejsze, co najbardziej wrażliwe w duszy. Każde ćwiczenie wokalne, każdy wieczór spędzony przy fortepianie ojca, każda podróż z matką po Europie kształtowały ją jako artystkę, która rozumie, że muzyka to nie tylko technika, ale przede wszystkim emocja i historia. Własna i cudza, wspólna.